Siemanko, ja jestem Rivlak i to jest mój pierwszy odcinek z S G. No to zaraz będziemy zaczynać. Już jest siedemnaście graczy, więc bardzo dobrze. Myślę, że nagram jedną arenkę. To powinno wystarczyć na jeden odcinek. To zaraz zaczynamy. To się przygotuję. Dobra, już jestem przygotowany. No to trzy, dwa, jeden. I biegniemy. Zrobię jakąś skrzynkę? Mam skrzynię, mam drewniany mieczyk. Jednak nie mam, mam tylko hełm. Myślałem, że mam mieczyk. Czemu ja biegnę do tego kolesia? On ma przecież miecz. Ja mam uciekać. Nie! Nara. Fuck! Ty tylko siekierkę. Dobra, ja uciekam. Nie mam E Q, więc... Znaczy dobra, mam tylko hełm, ale... Kupieliście. Dobra, to uciekamy. Ojejku. Ja już... Aj! Nie wiedziałem, że mnie ktoś goni. No to dobra, ludzie. Yy, na, z, yy, może jeszcze zagram yy, jeden, yy, wiecie, jedną arenkę. No to yy, ten, no to jesteśmy na jednej arence, bo tam szybko dedłem, no to... Aha, creeper. Fajnie. No to bo ja tam szybko dedłem, no to <clears throat> nie będę tego wrzucał. Nawet nie wiem, ile to trwało, chyba z minutę. Mam nadzieję, że tutaj mi lepiej pójdzie. Nie mam lagów, to bardzo fajnie. Bardzo znam to, tą arenkę, jest mała, ale mam nadzieję, że wygram. To dobra, no to biegniemy. Szybko bierzemy skrzynki. <gasps> Żelazny mieczyk, no nie wierzę. Żelazny mieczyk, no to to już jest coś. Może się bić? A ty masz, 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 masz. Wypad! Dobra, dedłem tego kolesia, bardzo fajnie. A już mam tunikę. Dobra, ci się biją. Nie, nie zabijesz go, ja go zabiję. Dobra, ja ich zabiłem. Nie, tamten go zabił. Dobra. Ja pierdzielę, nara. Oni mają sojusz. Wypad. Gonią mnie? Gonią mnie. Fuck.
Tu zobaczę. Jeden mnie goni. Dobra, jak jeden mnie goni, to mogę coś ukradzić! No! Nie, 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 nie! Nie! Fuck! Muszę szybko uciekać. No, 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 no. Nie. Fuck! Fucking this shit. Ty, poszedł mi pomóc. Ja pierdzielę, nie poszedł mi. Myślałem, że na niego się rzuca. Nie, nara. Nie tak sobie marzyłem o tym odcinku. No nie! Ile typków! Ja uciekam. No nie, naprawdę? Mnie gonią chyba, że mam ironowego sworda. A dobra. Jaki lak, jaki lak? Aj, jest! Wygrałem! Wygrałem! Już myślałem, że dedłem. Fuck! Bierzemy, szybko, szybko uciekamy. Jaki żal. Jaki hard. <gasps> Dobra, nie jestem hard. Jaki żal. Czemu ja tak szybko dedam? Co ja wam zrobiłem? Jaki żal. Hmm. Dziewięciu graczy zostało. Taka mała arena, dlatego tak szybko znajduję kolesi. Wiecie co, muszę się szybko wspiąć. What? Lagnęło mnie, ale to nic. Dobra, nikt mnie nie goni. Na całe szczęście. Dobra, skok. Teraz metody parkurowca. To już chyba nie doskoczę. No wiedziałem, nie jestem aż taki dobry w parkurach. Ale tutaj doskoczę. No i dobra. Ktoś mnie goni, nie. Ale mam żelazny mieczyk, więc bardzo dobrze. Ktoś tu był? Jeszcze nikogo nie było. No dobra, niepotrzebne rzeczy, ale... Tam na środku jest enchant chyba, tak?
Wypadł z chaty. No! Jak ja to przegrałem? Jak ja to przegrałem? Nie, ja się tak szybko nie dam. Dobra. Niestety, ale ja jeszcze ch- ja chcę to wygrać. Znaczy, czemu niestety? Mam nadzieję, że wam się podoba, że tak nie daje się, ale chcę to wygrać. Nie lubię tej mapki, bo to tamta. Nie wiem, może dlatego, że skoczyłem i nie trafiałem w niego. No ale dobra. Teraz jak przegram, no to trudno. Nie będę więcej nagrywał. Jakiś typek nagrywał o osiemnastej. Będą moje rzeczy. Mam miskę. Bardzo fajnie. Po prostu bardzo fajnie. O osiemnastej. Szajks. Nie znam typa. O, dobra. Mam takie lagi, że widzę lawę. Znaczy, nie, że widzę, ale coś mam zbugowaną wodę. Nie wiem, czy będziecie widzieć na odcinku, ale... Dobra. Jejku. No nie! Jakim cudem! No niestety. Z parkura nie jestem zbyt dobry, ale... Niestety pierwszy odcinek z Survival Games, ale... Trzy arenki i trzy porażki, no cóż. Dobra, no to trzymajcie się, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. To do następnych odcinków. Cześć i na razie.